Jesteśmy na stoisku firmy Vector, która dostała 13 października dostała nagrodę za swój produkt Neon, kompaktowy miernik do pomiarów DVB-T. Co on potrafi i jakie są ceny i tak dalej.
Panie Januszu, przede wszystkim miernik udowodnił swoją wartość przez to, że w ciągu 3 tygodni sprzedaliśmy praktycznie 100 sztuk tego miernika w Polsce, tylko i wyłącznie na terenie naszego kraju. To już jest pierwszy dowód na to, że miernik jakby odnosi sukces i jest czymś więcej niż tylko narzędziem pomiarowym. A ten miernik tak naprawdę potrafi obsłużyć w całości wszystkie potrzeby, jeżeli chodzi o sygnały DVB-T. Możemy dokonać wszelkich pomiarów cyfrowych, merów, berów i różnych innych. A możemy te pomiary zapisać sobie, a możemy też podłączyć miernik do komputera i skorzystać z bardzo zaawansowanych funkcji, jeżeli chodzi o konstelacje, jeżeli chodzi o...
Czyli można porównać jakby pomiary w różnych miejscach odbioru naziemnej telewizji cyfrowej. Nie wiem, na przykład w Krakowie, wokół Krakowa, jak jest słaby nadajnik, to można to bardzo łatwo sobie porównać, zanalizować już w komputerze.
Oczywiście można, po pierwsze możemy zapisać jakieś tam pomiary z miernika jako dowód z przeprowadzonej instalacji. Tak, to jest ważne, zapisujemy sobie to gdzieś tam na dysku i możemy pokazać klientowi, tak wygląda wasza instalacja po mojej robocie. A możemy porównywać sobie odbiory z jednej anteny, z innych anten, czy w różnych lokalizacjach, tak? I tutaj pod kątem jakości sygnału, czy propagacji w terenie możemy sobie na podstawie tych pomiarów gdzieś tam później przygotować się odpowiednio do instalacji na danym terenie, tak? Możemy sobie to odpowiednio skatalogować i prowadzić jakąś historię tych pomiarów, albo porównać pomiar w tym samym punkcie, ale w różnym momencie czasu, tak? Czyli na przykład dzisiaj i potem klient mówi, coś tam nie działa, tak? Jedziemy, odkopujemy sobie starą dokumentację, takie były poziomy kiedyś, takie są poziomy teraz.
Czyli coś się przestawiło, tak? Czyli takie podstawowe, ale i zaawansowane narzędzie dla instalatora w obecnych czasach.
Zdecydowanie tak, to jest po pierwsze narzędzie do pomiaru, ale po drugie to jest narzędzie do dokumentacji własnych sieci czy instalacji, tak? Czyli coś, co pomoże nam się obronić przed klientem, gdyby on powiedział, ale to tak coś tam nie działa tak, jak powinno, a tu mamy czarno na białym, tak? I na komputerze możemy mu to wysłać mailem, możemy z tym zrobić, co chcemy.
Jesteśmy nadal na stoisku firmy Vector z Gdyni i tutaj mamy stację VTA4, która była nominowana do nagrody w kategorii instalacje, innowacje roku. A, przepraszam, pomyliłem się, że instalacje zbiorcze, a to jednak innowacja roku. Co takiego innowacyjnego jest tutaj?
Panie Januszu, przede wszystkim trzeba podkreślić to, że to jest produkt w 100% zaprojektowany i wyprodukowany w Polsce. Tak, to jest, tak jak tutaj ta ładna flaga prezentuje, to jest twór, który został zaprojektowany w Gdyni przez naszych inżynierów i został tam wyprodukowany od początku do końca. Oczywiście obudowa gdzieś tam została wykonana na zewnątrz, ale nie znajdziecie tego produktu nigdzie w Chinach, tak, i mogę się tutaj założyć o co chcecie, że takiego produktu nie znajdziecie i zapraszam do poszukiwań. I teraz tak, na czym polega innowacja? To jest stacja kompaktowa, która zmienia nam, odbiera telewizję cyfrową naziemną w MPEG-u czwartym i moduluje ją do telewizji analogowej. Mamy bardzo wiele instalacji, w których w dalszym ciągu są i w dużej ilości odbiorniki starej generacji, które nie odbierają MPEG-u czwartego, albo są to w ogóle odbiorniki analogowe. I w takich instalacjach bardzo często klienci potrzebują odebrać tę różnorodność kanałów, które są dostępne w ofercie cyfrowej i dorzucić je do tych kanałów analogowych, które są w tej chwili dostępne. I to jest właśnie odpowiedź nasza na tą potrzebę. Jeżeli chodzi o to, co jest wyjątkowego w tej stacji, to przede wszystkim to, że stacja ma zarządzanie przez stronę www. To znaczy jesteśmy w stanie podpiąć do tej stacji kabel ethernetowy, wyprowadzić gdzieś tam sygnał IP albo przekierowanie jakiegoś portu. Jesteśmy w stanie, czy instalator jest w stanie zalogować się do stacji zdalnie. Nie musi, żeby zmienić na przykład, taki case może być, jak będą Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, będzie trzeba w hotelu przerzucić kanał z telewizją sportową, czy kanał sportowy jako pierwszy, tak, do wszystkich telewizorów. I zrobić to też nie do końca świata, tylko przerzucić to w tej chwili albo w godzinach.
I tak będzie pierwszy, bo to będzie TVP1 HD.
Okej, będzie to TVP1 HD, ale to TVP1 HD nie będzie dostępne tam na tych odbiornikach, które nie mają MPEG-u czwartego znowu, tak? Znowu ten sam case.
Czyli komplikacja, a ta stacja sobie poradzi.
A ta stacja odbierze ten kanał w HD i przepuści go dalej. Tak? Poza tym każdy case, gdzie musimy jakąś zmianę wprowadzić, możemy zrobić tą zmianę zdalnie, nie wyjeżdżając do hotelu. A ta stacja powiadamia też o tym, że instalacja wymaga serwisowania i takie powiadomienia do właściciela hotelu na przykład może zostać wysłane. Jest wiele funkcji, które w związku z połączeniem do internetu ta stacja oferuje. Oczywiście jest to stacja z modulatorami jednowstęgowymi, czyli to nie jest rozwiązanie niskiej jakości. Tak? To tak naprawdę możemy to porównywać z bardzo wieloma innymi stacjami czołowymi o wysokiej jakości.
Dziękuję. Jaki następny produkt?
Następny produkt bardzo interesujący to jest niezależny modulator cyfrowy ze źródeł analogowych do sygnału DVB-T COFDM. Mamy te modulatory w dwóch wersjach. Jest to wersja MAC 201 i MAC 401. Różnią się tym, że jedno z urządzeń ma dwa wejścia, drugie z urządzeń ma cztery wejścia. Możemy tutaj podać sygnał na przykład z DVD i puścić go w standardzie cyfrowym do sieci w hotelu, dla dewelopera, z kamer. Do tej pory tak jakby bardzo, bardzo wielu deweloperów narzekało na jakość tego sygnału z modulatorów analogowych, na przykład z kamer na parkingu. To u dużych deweloperów jakby nie dało się rozpoznać na przykład tablic rejestracyjnych jakiegoś samochodu. Tak, ta jakość na modulatorach tego problemu nie ma.
A tutaj nie ma tego problemu.
Tutaj jakby widzimy na żywo sygnał, to jest sygnał puszczony z DVD po tych cinchach tutaj i to jest sygnał zmodulowany właśnie tym urządzeniem, tak? Jakość jest bardzo dobra i to widać, tak? To na pierwszy rzut oka widać. I takie urządzenia są zdecydowanie dostępne. Co więcej, one też są zarządzane przez internet. Mamy znowu złącze RJ45, podłączamy to do switcha, wypuszczamy gdzieś tam przekierowanie portu i możemy tym zarządzać zdalnie. To samo co w przypadku VTA4.
Dziękuję bardzo.